I co musimy zrobić? To są takie szczypczyki do sałatki. Nie wiem, czy one będą miały swój oddzielny taki jakby przedział. Wydaje mi się, że mogłyby mieć tutaj takie, nawet nie wiem jak to nazwać, coś do cukru pudru. To tutaj by idealnie pasowało. Miareczka taka miniaturowa. Nie wiem, na razie dam ją tutaj. I to jest jakiś co, czyścik do czegoś albo pałeczki to są. Dobra, i druga pałeczka będzie, to na pewno będzie tutaj. Tutaj mamy łyżkę, drugą łyżkę. Chwilka, widelczyki i łyżki. Widelczyki będą po lewej raczej, a łyżeczki po prawej. I nóż. Nóż jest tutaj. Noże będą tutaj, widelce po lewej. Jak ja bym chciał, żeby wszyscy moi domownicy tak ładnie układali sztućce w szufladzie. To będzie tutaj ten korkociąg, to będzie tu idealnie, a to... No nie, to jakoś tak... To na pewno będzie tu, to na pewno będzie tu. Może o to chodzi? Ten korkociąg coś mi nie pasuje jakoś. Nie no, to jest na pewno dobrze. Tutaj, no nie jestem tego pewien tylko, ale wszystkiego innego raczej jestem pewien. To idealnie pasuje. To też bardzo dobrze wydaje się pasować. Tylko nie wiem, o co chodzi z tymi malutkimi łyżeczkami. Może tym kółeczkiem musimy je... Chyba tak, chyba o to chodzi. Dobra, rozumiem. Tak. I mam rozwiązaną zagadkę, świetnie.